Witajcie, bracia i siostry. Zanim się pomodlimy, chciałbym bardzo, bardzo podziękować patronom i darczyńcom, którzy wspierają kanał Duch Święty Modlitwy w jego rozwoju. Serdeczny Bóg zapłać za wasze wspaniałe serca. Duchu Święty, przyjdź do mego serca. Boże żywy, mocą swoją świętą pociągnij me serce ku sobie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, prowadź nas do doskonałości. Ty dajesz nam poznać, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Daj nam zrozumieć wielkość miłości Bożej i naszego powołania oraz udziel radości i pocieszenia z tego płynącego. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Duchu Święty, spraw, abyśmy zawsze byli wierni Twoim świętym natchnieniom, abyśmy wsparci Twoją łaską doszli w tym życiu do takiej świętości, jaką nam wyznaczyłeś. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bracie, siostro, zostań naszym patronem, naszym darczyńcą. I jeśli możesz, wesprzyj nasz kanał, abyśmy mogli kontynuować nasze dotychczasowe działania oraz zrealizować nowe projekty. Kochani, proste gesty mogą czynić cuda. Linki do wsparcia znajdziecie w opisie pod filmem. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju, Duchu prawdy, który przenikasz głębokości Boże. Prowadź ludzkość do uznania w Jezusie z Nazaretu Pana chwały, Zbawiciela świata. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju, Duchu Stworzycielu, tajemniczy Twórco Królestwa Bożego. Przyjdź, Duchu miłości i pokoju. Tobie, Duchu miłości, wraz z Ojcem Wszechmogącym i Synem Jednorodzonym, wszelka cześć i chwała po wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, przyjmijcie błogosławieństwo. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Niech Twoje serce miłością Jezusa promienieje. Duch Święty chroni. Amen. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Duchu Święty, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech miłość zagości w naszych sercach. Duchu Święty, przyjdź.